Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień dwudziestego ósmego marca, godzina siódma dwadzieścia pięć. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech najciekawszych, moim zdaniem, w tej chwili układach rynkowych i na czterech najciekawszych parach. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara. No i to, co możemy powiedzieć, to to, że w końcu doczekaliśmy się mocniejszej korekty na tym rynku. Po okresie bardzo silnego euro, tak naprawdę troszkę bez, bez, bez mocniejszego wytłumaczenia dla tych ruchów. Tutaj mówiło się o tym, że inwestorzy dyskontują potencjalne odbicie w strefie euro gospodarcze, co było, co, które było potwierdzone między innymi danymi fundamentalnymi ze strefy. Doszło tutaj do przetestowania zakresu jeden trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden. No i z tego zakresu nastąpiło dość, dość mocny ruch korekcyjny, który jak widać próbuje się przerodzić w mocniejszą korektę jeszcze. Jakby powodem tutaj tego fundamentalnym dla tego impulsu jest, a właściwie są słowa Jensa Weidmanna, czyli przypomnijmy, że jest to dość, dość zaskakująca zmiana stanowiska prezesa Bundesbanku i członka Europejskiego Banku Centralnego, czyli Weidmann na ogół traktowany był jako ostoja tej tradycyjnej polityki monetarnej, a nie działań Q E bądź też wchodzenia w zakres ujemnej stopy procentowej. Ostatnie wypowiedzi tego bankiera wskazują jednak, że doszło do zmiany jego stanowiska, co rynek odczytał za potencjalne otwarcie furtki dla Mario Draghiego dla jakichś ruchów na stopie procentowej, bądź też innych działań w postaci troszkę Q E na, na rynku. No tutaj wydaje się, że bezpośrednim, przynajmniej ze słów Weidmanna, wydaje się, że bezpośrednim powodem zmiany jego stanowiska no jest właśnie silne euro, w związku z tym rynek przystąpił do skracania pozycji długich na wspólnej walucie. No i jest to dość ciekawy układ, ponieważ jakby Państwo widzą, doszło tutaj do wybicia, do wybicia, które tak naprawdę sugerowało, że w perspektywie kolejnych, kolejnych tygodni zobaczymy zakres jeden czterdzieści jeden, tymczasem mamy, okazało się, że w tej chwili mamy do czynienia z fałszywym wybiciem, no i nastąpił ruch poniżej przekroczonej bariery. Jeżeli tutaj byśmy zobaczyli naruszenie tego wsparcia na jeden trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć, to prawdopodobnie oczekiwałbym również testu tej linii trendu, czy tej linii trendu, bądź też tutaj lokalnych linii trendu wzrostowego. W domyśle wydaje się, że tutaj w tych mocniejszą barierą dla, dla tych spadków będzie ta strefa jeden trzydzieści sześć czterdzieści pięć, jeden trzydzieści pięć pięćdziesiąt pięć, także um, tutaj mamy trochę średnich, troszkę Fibo i jeszcze kawałek linii trendu, także no tutaj to wydaje się dość naturalnym w tej chwili barierą dla, dla przynajmniej lokalnej, lokalnego odbicia.
Drugą parą, która, którą Państwu muszę, muszę tak naprawdę wskazać, jest rubel. Rubel, który Państwo widzą, umocnił się dość, dość znacząco w ostatnich, w ostatnich kilku sesjach. Doszliśmy do tego zakresu tak troszkę wyżej, ponieważ ja zakładałem, że jeszcze pogłębimy ten ruch w kierunku trzydzieści cztery siedemdziesiąt siedem. Ruch, jak widać, napotkał już wystarczających kupujących dolara w zakresie trzydzieści pięć czterdzieści. Co ciekawe, ten ruch aprecjacyjny na dolarze został wygenerowany, ta czarna świeca tutaj, przepraszam, ruch aprecjacyjny na rublu został wygenerowany w momencie, kiedy Zachód nałożył, nałożył sankcje na, na Rosję, czyli rynek obawiał się jednak jakiegoś poważnych działań ze strony Zachodu, jakichś działań gospodarczych, a personalne sankcje i zamrożenie paru kont no nie zrobiło tam na nikim wrażenia, także stanowiło to dość klarowny sygnał do umocnienia rubla. No i tutaj widzimy podejście pod ten, tą strefę tak naprawdę, gdzie dość klarownie widać, że tu rynek może spróbować jakąś korektę z, zrobić w górę. Raczej oczekiwałbym ruchu w kierunku trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt niż próby zejścia niżej, ponieważ jeszcze ten temat nie jest do końca rozwiązany i cały czas się mówi o tej konsolidacji, konsol-, przepraszam, koncentracji, koncentracji rosyjskich armii, rosyjskiej armii na granicy z Ukrainą. Czytałem taki raport, że bodajże jeżeli coś ma się stać, to powinno to się stać w ciągu dwóch tygodni, kiedy przed tymi wyborami jeszcze, przed rozpoczęciem procedury wyborów na Ukrainie, także do tego czasu nie wydaje mi się, że tutaj rynek zdecydował się na mocniejsze wejście w rubla. Trzecia para to euro-złoty. Euro-złoty wykazujący dość znaczącą siłę. No, tak naprawdę dość mocno skorelowany ostatnio z rublem, co pokazuje, że to, co kieruje wyceną złotego w tej chwili, to jest jakby sentyment do rynków emerging markets. Warto jednak zauważyć, że złoty jest najmocniejszy w koszyku naszym Central Eastern Europe, czyli mocniejszy niż forint, mocniejszy niż korona czeska. Pokazuje też, że te fundamenty gospodarcze, między innymi ostatnie podwyższenie prognoz, półoficjalne podwyższenie prognoz przez Ministerstwo Finansów i część banków e, dla wzrostu, czyli powyżej trzech procent na ten rok, no, odbiło się też dość, dość, dość klarownie na rynku. No, tak naprawdę wydaje się, że tutaj złoty ma przed sobą dość, dość świetlaną przyszłość w dwa tysiące czternastym roku, niemniej no, pozostają te zagrożenia zewnętrzne. Jeżeli tutaj nie wydarzy się nic, nic z Ukrainą, nie wydarzy się nic w Chinach, to prawdopodobnie można by oczekiwać, że nawet ograniczenie programu Q E przez Fed, jakieś potencjalne bardziej jastrzębie stanowiska nie przeszkodzą złotemu w umocnieniu.
Czwartą parą jest para techniczną, którą Państwu chciałem wskazać, ponieważ widzimy tutaj zmianę, ten, zmianę nastawienia wobec dolara australijskiego. Przede wszystkim to, co poprzednio mówiłem, to to, że Chiny, okej, hamowanie w Chinach tak naprawdę było spodziewane, przecież już od ponad półtora roku mówi się o tym, że tamtejszy bank centralny i rządzący no musieli także wprowadzić troszkę cooldown, czyli spowolnienie dla tamtejszej gospodarki. No i wszyscy tak naprawdę hmm, zastanawiają się, czy to, czy to nie jest zbyt dużo, czy ta gospodarka nie spowolniła zbyt mocno i czy, czy troszkę to się nie wymknęło spod kontroli. No wydaje się, że rynek zakłada, że jednak chyba nie. Przede wszystkim naruszenie istotnego, hmm, <clears throat> przepraszam, dwóch istotnych oporów w zakresie dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt sześć. Wszystko za pomocą jednej świecy tygodniowej, równocześnie linia trendu, chociaż ta linia trendu nie jest tutaj zbyt wiarygodna, jak widzimy, tak naprawdę mało punktów stycznych ma. Kluczowym zakresem będzie test te, tego wskazania na zero dziewięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt sześć. Zakładam, że przy pierwszym podejściu rynek powinien się odbić od tej bariery, raczej wykonać takiego małego zygzaka i dopiero spróbować potem wyjść w górę w kierunku zero dziewięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem. No niemniej ta, ta tygodniowa świeca tutaj wyraźnie świadczy o tym, że doszło do przynajmniej średnioterminowej zmiany nastroju wokół dolara australijskiego, który no, może być jedną z bardziej dynamicznych par w okresie najbliższych tygodni. Dziękuję za uwagę.